Wirtualne treningi fitness. Marcin był trenerem personalnym i postanowił wykorzystać nowoczesne technologie, aby umożliwić swoim klientom treningi w dowolnym miejscu i czasie. Stworzył platformę online, gdzie oferował wirtualne treningi fitness dostosowane do potrzeb i celów każdego klienta. Klienci mogli logować się na platformę i wybierać spośród różnych programów treningowych, które obejmowały różnorodne ćwiczenia siłowe, cardio, stretching i jogę. Treningi były prowadzone za pomocą wideo-transmisji na żywo lub nagranych sesji, dzięki czemu klienci mogli wykonywać ćwiczenia pod okiem trenera z dowolnego miejsca. Dzięki interaktywnej platformie klienci mieli również możliwość komunikacji z trenerem, zadawania pytań i uzyskiwania wsparcia w trakcie treningów. To nowoczesne podejście do fitnessu pozwoliło Marcinowi na dotarcie do szerszej grupy osób, które z różnych powodów nie mogły uczestniczyć w tradycyjnych treningach w klubach fitness. Dla Marcina to było spełnienie marzenia o rozszerzeniu swojego biznesu i umożliwieniu ludziom prowadzenia zdrowego i aktywnego stylu życia w sposób wygodny i dostępny dla każdego.